Nieco ponad dziewięć minut zostało do godziny czternastej. Nie od dziś wiadomo, że śmiech to zdrowie. Dlaczego warto się śmiać? Z wielu powodów. Śmiech dobrze wpływa na samopoczucie oraz rozładowuje napięcie, ale nie tylko.
Śmiech przyspiesza bicie serca i poprawia krążenie krwi, dzięki czemu organizm otrzymuje więcej tlenu. Wprawia w ruch nie tylko mięśnie brzucha, ale i twarz. Humor odgrywa dużą rolę w komunikacji międzyludzkiej. Wiele badań wskazuje na to, że śmiech stanowi element integrujący społeczeństwo. Okazuje się, że w samotności śmiejemy się nawet trzydzieści razy rzadziej niż gdy jesteśmy w grupie. Śmiech sprzyja sukcesowi, zmniejsza nieśmiałość, łagodzi lęki, zjednuje otoczenie. Ludzie z poczuciem humoru są bardziej kreatywni i mają lepsze relacje z innymi osobami w pracy.
Dzień dobry. No, <laughs> bardzo dobrze, że pan trzyma kąciki ust do góry, bo już, to już zaczyna działać wtedy uśmiech.
Dzień dobry.
Już mózg dostaje informację, że ma zadziera- zacząć wydzielać hormony szczęścia, endorfiny i serotoninę.
A no właśnie. Jest z nami pan Piotr Sady, instruktor profesjonalnego uśmiechu, który zresztą zajmuje się między innymi takimi warsztatami, które przed nami zresztą w Warszawie.
Tak.
Panie Piotrze, zacznijmy jednak od tego. E, kąciki ust w górę i jednocześnie endorfiny. Dlaczego one są tak dla nas ważne?
Yy, Serotonina neur- i endorfiny regulują pracę naszego mózgu, wpływają na poprawę neuroprzekaźników. Yy, Nasz mózg po prostu sprawniej pracuje, szybciej. U osób z depresją zaobserwowano niedobór tych hormonów, yy, wtedy są gorsze połączenia między lewą, prawą półkulą i czujemy się gorzej, jest nam słabo. Śmiejąc się, dostarczamy tą chemię, ten napęd dla naszego mózgu i, i, no i odpalamy naturalne opiaty, naturalne rzeczy wszystkie yy, związane z dobrym samopoczuciem.
Ale wie pan, co się dzieje, jak się dwie dziewczyny spotykają już w, tak, w takim fajnym wieku, najfajniejszym, i jedna do drugiej mówi, słuchaj, nie śmiej się, bo ci się zmarszczki robią.
No to, to, to jest nieprawda, to jest mit, ściema, tak.
Ściema.
Jeżeli ktoś się dużo śmieje i naprawdę mu się zrobią zmarszczki, to widocznie natura tak chciała i, i tak ma być.
I tak ma być.
I poza tym jest jemu już wszystko jedno.
Okej.
A poza tym zauważył pan, jak właśnie nastolatki w słusznym wieku są w grupie, to one wszystkie chichoczą.
A... No.
<laughs> Najlepsze rozwiązanie na, na wyjście z sytuacji to jest śmiać się, wyśmiać, prawda?
<laughs> A proszę powiedzieć, bo tak, śmiech to wydaje nam się tylko, że to tu, tu, mięśnie tu wszystkie pracują?
Nie, nie, nie. To jest tak, wszystkie mięśnie twarzy pracują. Jak my siedzimy tutaj na siedząco, możemy się do siebie uśmiechać, ale jednak najlepszy efekt, jak głęboko zaczerpniemy powietrze przy, przez przeponę i... <laughs>
Mhm.
Może pan spróbuje. Spró... Eee...
<laughs> Tak, jest okej?
<laughs> Śmiech jest tak, wtedy przepona działa.
Ale to taki nienaturalny ten śmiech.
Eee, jest nienaturalny na początku, po pewnym czasie jak się powkręcamy w to śmianie, To się opowie dowcip, będzie nas więcej osób, to śmiech zaczyna przychodzić naturalnie. Znajdujemy naturalnie tematy do śmiania i każdy już próbuje podszczypać z której strony.
Dobra. Chodź, Magda, do nas. Jest Magda Michniak tutaj. Jak dobry humor i uśmiech, to Magda musi być.
Witam, witam, na zdrowie pytam. Dzień dobry. Nie dopisuję zawsze humorem.
Z czego się dzisiaj najbardziej uśmiałaś?
Z mojego dowcipu oczywiście. <laughs>
Dawaj.
Nie ma to jak śmiać się z siebie.
Dawaj.
Ale to nie był właściwie mój dowcip, to był dowcip od widza, więc muszę się przyznać.
Dawaj.
No było tak. Dziennikarz pyta przechodnia. Jak pan myśli, co jest...
To Przemek Cięgotura.
Co? No właśnie, taki Przemek, tak dokładnie, taki, taki Przemek Cienkotura, nasz dziennikarz pyta przechodnia.
Tu masz przychodnię.
Co, jak pan myśli, co jest w dzisiejszych czasach największym problemem? Niewiedza czy obojętność? Nie wiem, nie obchodzi mnie to.
I...
<laughs> Dajesz, Karol, dajesz.
<laughs> Super, naprawdę świetnie.
Zawsze jak oglądacie Magdę, śmiejcie się chociaż na siłę, to, to pomaga chociaż tylko wam.
Dokładnie. I nawet śmiejcie się wtedy, kiedy wasz dowcip tak naprawdę jest śmieszny tylko i
No,
Panie
wyłącznie dla was.
nas.
Tak?
Piotrze, panie Piotrze, bo jesteśmy przed tymi warsztatami, ale po jakiego groma na takie warsztaty chodzić?
Żeby dowiedzieć się, dlaczego śmiech jest ważny w naszym życiu, jak śmiechem stabilizować swój organizm, można naprawdę odrzucić mnóstwo lekarstw i zacząć się dobrze czuć tylko dlatego,
Mhm.
To znaczy, że śmiech leczy?
śmiech leczy. I jest, powstała cała nauka, która się nazywa gelotologia, to jest nauka o śmiechu, yy, która udowadnia, że śmiejąc się dotleniamy organizm.
Mhm.
Szybciej krąży nasza krew, są lepiej dotlenione komórki, wydzielają się już wspomniane endorfiny, serotonina, śmiech działa przeciwbólowo, przeciwzmarszczkowo też.
Mhm. I przeciwzmarszczkowo właśnie. Ja chciałabym zadać tutaj chłam temu, co powiedziałeś.
E,
Tak, na początku już...
Przeciwzmarszczkowo, oczywiście, że tak, bo to są takie zmarszczki mimiczne, które powstają.
a jak wyglądają te ćwiczenia na warsztatach?
No.
Proszę bardzo, ćwiczymy.
Dzień dobry. <laughs> Bardzo miło widzieć. Cześć. <laughs>
<laughs>
To jest pierwsze ćwiczenie.
Okej.
Drugie są wyskoki. Będziemy trenować, musielibyśmy przejść, ale wszyscy
Magda, Magda, Magda.
Nie, no zawsze ja do ćwiczeń.
razem. Jak ćwiczymy, to wszyscy razem.
Tu nie mamy kadru.
Tu nie mamy kadru, zmieścimy się przed...
Nie, ja nie wiem, czy to taka, czy taka
Nie, nie chcę koło niego.
Zmieścimy się i wyskakujemy.
improwizacja jest dobra.
Ja nie chcę koło niego.
<laughs> Proszę spróbować.
Fajne. Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha. Pan jest taki troszeczkę oporny.
Ja? Ja mam wyskoczyć?
Ja tak, jestem...
Tak. E, ćwiczenie... Jest ćwiczenie lew, które tutaj pomaga uruchomić ten aparat, aktywuje tarczycę. Tarczyca w tym nazywa się lew.
Aha.
Jeszcze bierzemy palce.
Aha.
Można przed lustrem rano się straszyć dwie trzy minuty. W ogóle udowodniono, że piętnaście minut śmiechu dziennie zapewnia organizmowi wszystkie potrzebne substancje do życia.
Mhm.
Czyli yy, dotleniony mamy organizm, wydzielają się endorfiny, serotonina, yy, stabilizuje się praca serca, śmiech działa przeciwbólowo, nastraja nas pozytywnie.
Widzisz? A my umiemy kaczora Donalda robić z Karolem.
Wykonywać ćwiczenia, skłony, proszę.
Co, co, że kogo?
Zrobimy kaczora Donalda? Zrobimy. Ja zaczynam.
Brawo, brawo.
Karol teraz on umie, on umie.
To świetnie działa na cały organizm.
Pokaż. I pogadaliśmy sobie. No tak, u nas, u nas w pracy jest fajnie.
<laughs> Słuchajcie, ale to dobrze, bo rzeczywiście ym, wszystkie jakby te emocje, napięcie, trochę jak się zaczynamy śmiać i, i mieć pozytywny i dobry nastrój, to gdzieś to ulatuje.
Znikają.
Tak, śmiech walczy ze stresem, powoduje, że ten stres zostaje rozładowany.
Mm.
E, też badania wykazały, że od czasów pierwotnych tak naprawdę ten śmiech pozwalał wojownikom już na, na odpoczynek. Kiedy się zaczynali śmiać, było wiadomo, że nie ma tego zagrożenia, że już można rozluźnić mięśnie po wysiłku i, i odprężyć.
Mhm. Czyli wtedy, kiedy się śmiejemy, jesteśmy bezpieczni, tak? Czujemy się
Tak.
Ale mówi się, słuchajcie, że Polacy to jest naród smutasów, że my się nie potrafimy śmiać.
bezpiecznie.
I, i dzisiaj nie potrafimy śmiać i potrafimy się śmiać. Bo Polacy mają poczucie humoru, ale jednak dominuje stary, co u ciebie? A wiesz, no, szkoda gadać, no, no złamałem nogę, tak.
Złamałem nogę, ukradli mi auto.
Taka pogoda okropna, znów ta pogodynka w
No,
Mm.
Superstacji mówi, że deszcz i deszcz i deszcz.
<laughs> Także, a z,
Halo! Oj tam, oj tam.
<laughs> a z drugiej strony uniwersalny właśnie, tak.
Zwrot uniwersalny, pasujący do wszystkiego.
Oj tam, oj tam, który teraz wywołuje uśmiech na twarzy wielu Polaków.
Tak, dokładnie.
E, ale to jest tak, że z jednej strony jest ten śmiech i jest fajnie i tak dalej, i tak dalej, ale my strasznie jesteśmy na co dzień poważni. My poważni jesteśmy w telewizji, my poważni jesteśmy na ulicy, my poważni jesteśmy wszędzie w urzędach, tak?
Dlatego musimy zacząć to zmieniać, zacząć się uśmiechać do siebie.
Jak przychodzimy do urzędu, to dzień dobry, co pan chciał?
Dzień dobry, przechodzimy, dzień dobry. Ale to trzeba spróbować uśmiechnąć się. Dzień dobry, porozmawiać. Uśmiech, uśmiech naprawdę.
O, o nie, to koniec.
Proszę mi wierzyć, yy, dużo też po urzędach się yy, wycierałem.
Mhm.
Moja mama urzędniczką już jest emerytowaną, także yy, uśmiech zawsze działa i pomaga. Ten uśmiech jednak nawet trenowany, dzień dobry. Z tyłu ktoś stoi z batem i dzień dobry pomaga, bo po pewnym czasie już nie będzie trzeba tego bata, tylko ten uśmiech zostanie.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. I butki zapnąć. <laughs> Dzień dobry.
Dobra, jak komuś nie wystarcza dawka dobrego humoru od Magdy przed prognozą pogody, która zresztą już niebawem.
Pamiętajcie, żeby...
Także żółwik i do zobaczenia w pogodzie, Madzia.
Żółwik z wody.
<laughs> Żółwik, żółwik.
<laughs> Słonej. Pa.
Jeszcze się w to bawisz? <laughs>
Okej, idę. Do widzenia, do zobaczenia.
<laughs> To była Magda. Dobrze, na koniec, bo już zbliżamy się ewidentnie do końca. Gdzie warsztaty, dla kogo i za ile?
W sobotę przy Metro Stokłosy.
Mhm.
Szczegóły na joga uśmiechu kropka p l. Jesteśmy też na Facebooku Śmiecho Yoga. Tam są podane wszystkie, wszystkie tematy. Zajęcia siedmiogodzinne, trzysta złotych dla uczestników.
I jesteśmy radośni.
I jesteśmy radośni. Organizuje Stowarzyszenie Uśmiech dla Zdrowia. Będą warsztat, będzie prowadzić warsztaty pani Dorota Sztobryn i moja skromna osoba.
Dzięki piękne.
To ja dziękuję.
Był z nami Piotr Sady, który jest instruktorem profesjonalnego uśmiechu. <laughs>
Proszę pamiętać o uśmiechu. Do widzenia.